Dzień dobry, witajcie, tu Paulita. Znowu widzimy się w kuchni. Słuchajcie, staram się spełniać te wasze wszystkie takie wymagania i pomysły, które podsyłacie, ale no nie jestem w stanie tak na bieżąco wszystko. A teraz mamy święta, więc może zaczniemy realizować takie świąteczne przepisy, a potem wrócimy do zwykłych, chociaż może w międzyczasie też mi się coś uda e, zrobić takiego, że tak powiem, zwykłego, ze zwykłych dań, nie świątecznych. No bo nie każdy, nie oszukujmy się, robi też takie dania. Więc dzisiaj zrobimy pasztet z piersi indyka. E, pasztetów jest naprawdę sporo e, w Cookidoo, no ale podobno ten ma najwięcej dobrych opinii, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. No i rozpoczynamy gotowanie. Do naczynia wlać sześćset gramów wody. No i się zaczyna, bo... Dobra, przy okazji ruszałam kamerką, ale to nie szkodzi, chyba się nie pogniewacie. Za to mam wodę. sześćset. Przepilnować się. Dobrze, sześćset dwadzieścia to nie szkodzi. I lecimy dalej. Włożyć koszyczek. I do koszyczka teraz tak, trzysta pięćdziesiąt gramów filetów z piersi z indyka bez skóry, pokrojone na kawałki. Ja mam pokrojone. Ok. trzysta pięćdziesiąt siedem, ale też może być. dwieście pięćdziesiąt gramów boczku bez skóry, pokrojonego na paseczki. dwieście pięćdziesiąt ma być. No to jeszcze, jeszcze. No chyba prawie wszystko pójdzie. No. Dobra. Powiem tak, nie robiłam tego pasztetu, robiłam mm, z pieczarek, zdaje się. Teraz dwieście gramów wątróbki drobiowej. I ten z pieczarek taki był trochę mdły. Jak dla mnie oczywiście, bo wiadomo, każdy z Was ma inny gust, inne odczucia. Można sobie po swojemu wszystko doprawić, dodać mniej przypraw. No nie, troszkę może być za dużo tej wątróbki, bo się obawiam, że wyczują. Oni nie przepadają za wątróbką. Ale tak po cichu. Dobra. Dalej dwa liście laurowe.
Przycisk dalej, dwa ziela angielskie. Zamykamy koszyczek. Zakładamy miarkę z, na pok- z pokrywą. I dalej trzydzieści minut, Varoma obroty jeden. W międzyczasie możecie sobie przygotować pieczarki i cebulę. I to chyba będzie wszystko z dodatków. Ale to po pokażę Wam później. Czyli co, widzimy się za jakieś trzydzieści minut. No i zapewne słyszycie ten dźwięk. Jakiś etap się zakończył. Przycisk dalej. Wyjąć koszyczek przy pomocy kopystki i odstawić. No powiem Wam tak, muszę tu zerknąć oczywiście zanim. No mięsko jest, że tak powiem, ścięte, wątróbka się rozpada, także jest mięciutka. No to dobra, wyciągam koszyczek, stawiam tu. Pamiętajcie, ten cypelek jest po to, żeby do koszyczka włożyć sobie, tam jest taka dziurka, tylko teraz Wam nie pokażę tej dziurki, bo jest gorące. Nasy, nakładamy to i wyciągamy koszyczek, żeby się nie poparzyć. Czekajcie, muszę się tu przeorganizować. Ok, teraz tak. Wyjąć z koszyczka liść laurowy, ziele angielskie wyrzucić. To zaraz zrobię. Wywar z gotowania znajdujący się w naczyniu przelać do miski. Uwaga, bo jest mega gorący. Odstawiamy. I teraz dodać bułkę. Pozostawić do namoczenia na około pięć minut, odstawić. A ja co prawda mam chlebek, więc wrzucę sobie chlebek. Następnie bułkę wyjąć, pozostały farsz znajdujący się w misce wylać. Ale niech on się moczy, a my w międzyczasie wsypujemy tak sto gramów pieczarek pokrojonych na ćwiartki. Ile mam? sto dwadzieścia. Przycisk dalej, sto gramów cebuli pokrojonej na ćwiartki. O, moja jest w ogóle niepokrojona. Jak zawsze ją kroję na ćwiartki, tak dzisiaj nie pokroiłam wcale. Ale to nic. Szybko się poprawiam. Ok. I teraz tak, zakładamy miarkę i pokrywę. I lecimy cztery sekundy, obroty pięć. Ja sobie wezmę ręczniczek.
Ok, mamy gotowe. Teraz yy, składniki zgarnąć kopystką. Nie wiem, czy to widać. Trochę się zmieliły pieczarki z cebulą. Zgarniamy. Już się tej cebuli tak boję. Daję po nozdrzach. No i teraz tak, rozgrzewamy piekarnik do dwustu stopni. No to może odpalimy. Ok, zrobione. Foremkę keksową trzydzieści na dwanaście na dziesięć natłuścić. Ja wykładam sobie papierem, bo powiem Wam potem lepiej nawet wyjąć to wszystko. Tak, dwadzieścia gram oliwy z oliwek. Ja oczywiście nie mam, więc użyję yy, oleju rzepakowego. Yy, zakładamy miarkę. I to nam się przez trzy minuty na obrotach jeden, temperaturze sto dwadzieścia stopni dusi. Ja tu sobie w międzyczasie sprawdzę mój chlebek, ale uważajcie, bo jest to gorące. I zobaczymy, jakie są. Zresztą za chwilę wrócimy. No i mamy zrobiony następny etap. Słuchajcie, trzy minutki minęło. Teraz dodajemy ugotowane mięso. A, widzicie? Nie wyjęłam liścia laurowego. A jeden, jeden na gałka gdzieś mi się, nie gałka, tylko ziele angielskie gdzieś się zapodziało, więc muszę wrzucić. No nie już, o, nie znajdzie. Dobra. Bułkę namoczoną wyważę. No tak, ciekawe jak to zrobić, jak to jest takie mega gorące. Ja mam, mówię Wam, chleb, ale zrobimy inaczej. Nie no, rozpadło mi się. Muszę wziąć sobie pomoc. Może przez to, że to był chleb, więc się rozpadło. Z bułką Wam pójdzie lepiej. Prawda, nie jest tu napisane, że to ma być odciśnięte, więc wrzucamy w taki sposób. Może troszkę odcisnąć, czy może bardziej przecedzić niż odcisnąć. Ok. No i lecimy dalej. No i już polało mi się, nie mogę przełączyć. Dwa jaja.
Lecimy z jajami. Ok. E, teraz tak, jedna druga, jedna łyżeczka soli. To tak sypiemy pośrednio, trzy czwarte łyżeczki. Do tego dorzucamy jedna druga lub jedna łyżeczka pieprzu. Też tak na oko. I do tego dajemy dwie, trzy szczypty gałki. Ja to pomijam, gałki muszkatołowej. Następnie wkładamy kopystkę do pracy i przez minutę na obroty osiem dajemy. I pomagamy trochę kopystką. Nawet wystarczy przytrzymać, żeby nam nie chlapało. Wow! Jednak strzela w górę! O! E, I teraz zawartość naczynia przełożyć do keksówki. Powiem Wam, trochę niebezpieczne to jest, bo musicie trzymać e, tą kopystkę, bo strzela i poparzyłam się. Albo najlepiej zamknąć, ale wtedy to się tak nie wymiesza, więc tak naprawdę stoimy i trzymamy przez tą minutę. No bo motylka nie możemy włożyć, bo yy, no, przy takiej prędkości po pierwsze by nam się połamał, a po drugie następuje, wrzucamy w dużej ilości kawałki duże mięsa, więc mogłoby to nie zadziałać. Wyszła taka papka, słuchajcie. No nie wygląda to za dobrze, ale, ale jak to pasztet, tak właśnie powinien wyglądać. Przerzucam wszystko do foremki. Muszę to sobie ładnie tu wygrzebać. No a co tu jest dalej w międzyczasie? Dobra, słuchajcie, ja to sobie wygrzebię, że tak powiem brzydko. Wszystko wyciągnę e, i lecimy z tym do pieca na pięćdziesiąt minut, dwieście stopni. No i zobaczymy, co będzie dalej. Także widzimy się za jakieś pięćdziesiąt minut.
Moi kochani, nasz pasztet jest już zrobiony, czyli wyjęty z piekarnika i trochę go ostudziłam i jak zapewne widzicie, e, już część jest zjedzona. Na, e, aczkolwiek na ciepło nie jest taki fajny, ale już jest fajny. Teraz wpadliśmy na taki pomysł, że dobrze by było dać do tego pieprz taki na świeżo z młynka mielony, by był fajny smaczek. Sól można też, ale już sól, no to dobra, tak niekoniecznie, ale ten pieprz to naprawdę fajna sprawa. Chciałam tylko jeszcze zobaczyć sobie, widzicie, tu nawet nie ma żadnych innych takich dodatkowych wskazówek do tego pasztetu. Naprawdę, naprawdę uwierzcie mi, że jest naprawdę super. Z racji tego, że dzisiaj ogarniam parę przepisów naraz, więc takie trochę zamieszanie jest, przebieram tylko fartuszki, żeby wiedzieć, który jest przepis do czego. Ale pasztet polecam. Postaram się zrobić jeszcze jakiś inny. E, no i co? No i mówcie, można zrobić na przykład w mniejszej, bo on wyszedł taki niski. Ale moim zdaniem to jest fajnie, bo kroicie sobie plasterki na kanapeczki, czy nawet powiem Wam sam. U mnie został zjedzony sam, tylko musiałam ich powstrzymać, żeby dograć kawałek i chociaż zrobić zdjęcie. Więc możecie zrobić w mniejszej foremce, wtedy będzie wyższy. I wszystko było według przepisu. Czas. Eee, no i co? No to róbcie takie paszteciki. Mówię, naprawdę super sprawa, bo nie dajemy tu żadnej chemii. To są same składniki, o których wiemy, co jest i wiemy, co jemy. Buziaki, pozdrawiam Was. Trzymajcie się zdrowo. Pa!